Witam. A, proszę bardzo. I tak skuterkiem przeleciał obok ciebie, ale to nieważne. Dzień dobry, kochani. E, przypominam nasz stary, jak to się nazywał, e, serial Poranek Alkoholika. Powiem wam, że cieszy się bardzo dużą popularnością i wielu z was na pewno by było zachwyconych, <laughs> jakby ten alkoholik był, jak to się mówi, czynny. Czyli, że jakby był nawalony, ale podejrzewam, że <coughs> od razu ilość subskrybentów by spadła i nie, nie chcielibyście oglądać takich filmów. Dlaczego? Ano dlatego, bo jest to żenujące, nie? I, i moje doświadczenie pokazuje mi, że wtedy, kiedy piłem, albo ja, albo razem ze swoją partnerką, która jest bardzo miła, wszyscy ją lubią i tak dalej. Ale jak my żeśmy się napili, to wszyscy od nas uciekali. Jak od zarazy. Słuchajcie, pierwsze picie fajnie, wszystko tego, ach, jakie cudowni ludzie, to, tamto. A na drugie picie już nas nikt nie zapraszał po prostu. Tak to niestety wyglądało. I tak samo by wyglądało z tym kanałem. Jeśli bym zaczął dla was na nagrywać po pijanemu, to byście nie chcieli tego słuchać. To jest, yy, powiem wam, że nie ma, nie ma nic gorszego niż... Yy, znaczy, nie, pewno jest tam, ale no jest to żenujące. Pijany alkoholik to jest, to jest coś strasznego. To jest człowiek trzeźwy, to jak, to jak Wiktor mówi. Najpierw jest pijany skurczysyn, a później jest trzeźwy, ale nadal jeszcze skurczysyn, nie? Nie, nie będę przeklinał, bo, bo nie przeklinam, on, on mówił inaczej. I dopiero potrzeba wielu, wielu lat, żeby z tego skurczysyna zrobić człowieka, nie? <coughs> Także ani pijany, ani trzeźwy <coughs> to nie są osoby... Pewnie, że lepszy jest trzeźwy niż pijany, tak? Bo pijany w ogóle nie ma żadnych hamulców. Trzeźwy ma jakieś hamulce.
Ale te wady, jakie ma w sobie ta pycha, egoizm, uraza, lęki, nieuczciwość, zawiść, zazdrość, to wszystko jest. I czy on pije, czy nie pije, to, to nie odchodzi, nie? Dopiero coś trzeba zacząć z sobą robić, nie? A co robić? No właśnie to, co ja, no nie? Nieraz nawet dwa mityngi dziennie, terapie, spotkania, dokształcania się. Słuchajcie, ja się cały czas uczę, nie? Mógłbym już dawno pracować jako terapeuta, ale cały czas się uczę. <clears throat> I powiem wam, powiem wam najlepszą rzecz, że obojętnie ile się bym nie uczył, to nie jestem w stanie pomóc pijącemu alkoholikowi. Jest to cud. Normalny cud. Jeśli ktoś przestaje pić na podstawie moich y, sugestii, moich jakichś zaleceń, przestrzega jakichś tam zasad, działań. Słuchajcie, jak on przestaje pić, to jest to cud. Można się tylko cieszyć z tego. No i co? No i właśnie ja doszedłem, wie, wiecie, do takiego momentu, kiedy widzę, tak jak ostatnio spotkałem się z, z Robertem Rutkowskim, na lodach się tutaj spotkaliśmy u, u nas na Żoliborzu. I mi powiedział, mówi, wiesz, jak ja jeńców nie biorę, nie? Tak samo ja, nie? Zobaczyłem, teraz ostatnio chciałem pomóc facetowi i zacząłem się tam z nim certolić. <coughs> Zamiast, ostat... zamiast ostro i wyraźnie e, wytyczyć granice, nie? Powiedziałem mu, człowieku, ja jestem gotów za darmo ci pomóc, za co ty zapłacisz dwadzieścia tysięcy złotych. Nie chciał mnie słuchać. Trudno. Teraz zapłaci dwadzieścia tysięcy. Pewnie nie mnie, znajdzie sobie <coughs> może kogoś z pierwszych stron gazet, ale zapłaci.
I tak to działa. Także nie, nie przejmujcie się niczym, róbcie swoje, a swoje to znaczy to podstawowe, co musicie robić, nie? Czyli nie pijcie przede wszystkim, dbajcie o własne zdrowie. Codzienna modlitwa, nie? W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ja mówię, Boże, ofiarowuję siebie Tobie, bym budował i czynił to, co będzie zgodne z Twoją wolą. Uwolnij mnie od niewoli własnego ja, żebym mógł lepiej spełniać Twoją wolę. Oddal ode mnie trudności, aby zwycięstwo nad nimi mogło być świadectwem dla tych, którym będę pomagał, czerpiąc z Twojej mocy, Twojej miłości i Twojej drogi życia. Obym zawsze spełniał Twoją wolę. Słuchajcie, jak to powiem, to oddaję swoje działanie w ręce, w ręce, słuchajcie, tej, w ręce Boga, no. Ja nie wiem, może, może ja tym filmem komuś pomogę, tak? Może pomogłem dzisiaj mówiąc komuś dzień dobry, nie? Ta pomoc może być bardzo różna, ale wierzę, że to On tym kieruje wszystkim. A ja jestem tylko narzędziem. Małym, o, takim, takim malutkim, malutkim takim na, na, narzędziem w rękach Boga. Boga, który jest wszystkim. Słuchajcie, ja, ja, ja zbyt długo jestem w tej, w tej wspólnocie, żeby, żebym tutaj uważał, że to... Nie, no po prostu, słuchajcie, dzieją się takie cuda, <coughs> o których nawet nie mamy zielonego pojęcia. Nie? Wszystko jest możliwe na tym świecie. Wszystko. O, nawet to, że mi spadł telefon. A i spadł mi telefon. I to jest najlepszy przykład na to, że siła wyższa działa. <laughs>